Cześć, witajcie z tej strony Maronn, a to jest dokładnie gra World of Warships. Tym razem nie będę dla was nagrywał gameplayu z tej gry. Chcę dla was wziąć i zorganizować dokładnie konkurs, który będzie prezentował kluczyk oczywiście do tej gry. Klucz jest tylko i wyłącznie jeden, więc konkurs będzie typowo taki, że ten kto pierwszy, ten lepszy. Ten kto zgadnie pierwszy, ten otrzyma oczywiście klucz. Jaki to konkurs? Zaraz wam powiem. Nie jest to dokładnie e, Prima Aprilis. Nie, nie, myśl, nie myślcie o tym, że to jest dokładnie Prima Aprilis. To jest dokładnie stwierdzone tak, że ja się w takie coś nie bawię. I też nie wiem, skąd wy dokładnie macie takie informacje, że są otwarte beta testy, czyli nie trzeba w ogóle żadnych kluczy, że można wziąć i pobrać grę za darmo. <laughs> No to pobierzcie praktycznie za darmo grę i weźcie i e, grajcie w nią tak, żeby się nie dało wziąć i wpisać klucza. Nie da się, nie da się, po prostu się nie da, ponieważ są zamknięte beta testy. Nie wiem, skąd wy to taką teorię macie, ale no dobra, może praktycznie chcecie sobie wziąć i <laughs> mnie oszukać, ale raczej mnie nie oszukacie. Dobra, mówiąc yy, mówiąc inaczej względem konkursu, więc yy, konkurs dokładnie brzmi tak. Kiedy zaczynają się otwarte beta testy? Tak, kiedy dokładnie zaczynają się otwarte beta testy? Eee, nie trzeba wziąć i podawać dokładnie dnia, ponieważ nawet twórcy nawet nie wiedzą, kiedy dokładnie, w którym dniu zaczynają się właśnie te otwarte beta testy, ale w którym miesiącu. Aha, też nie trzeba się wziąć i sugerować dokładnie e, tym, że więc więcej właśnie znajdziecie na forum. A to jest <laughs> praktycznie napisane tylko i wyłącznie przez, e, przez samych graczy, nie przez samych twórców. I teoria jest błędna, pisana na forum, ponieważ to jest tylko i wyłącznie e, teoria stwierdzona przez graczy, a nie przez samych właśnie twórców. Więc dokładnie tak jak wam wcześniej mówiłem, kiedy dokładnie zaczynają się beta testy. I to jest dokładnie tak, że Ten, kto pierwszy, ten lepszy, czyli ten, kto pierwszy odgadnie dokładnie kiedy i bezbłędnie, ten dostanie oczywiście szansę na... On nie no, dostanie dokładnie kluczyk z grą World of Warships i będzie mógł wziąć i testować razem ze mną betę, zamkniętą betę. Także więc cóż, to by było na razie na tyle. Trzymajcie się ciepło, ponieważ za oknami, tak jak widzicie, taka pogoda nie jest za bardzo, chociaż no może w innych miejscowościach albo w innych krajach, no w innych krajach to na pewno jest cieplej, ale w innych miejscowościach może też, no nie wiem, napiszcie, jak tam u was jest z pogodą w komentarzach. Także więc cóż, trzymajcie się, na razie.